strony Kryspin. A dziś nagramy sobie Brawl Stars. Widać, że jestem, mam tylko pięćset osiemdziesiąt dwa pyrkalki, jestem trochę słaby. Dzisiaj zagramy trzy, a może trzy albo trzy, pięć rundek, coś takiego. Ja na laptopie jestem wykokszony, ale na razie nie chcę grać, bo jest jakby to powiedzieć rozładowany.
Where will I put my
O, z Coltem gram. Nienawidzę skinów Coltów. Tak rage'ują. X D. <laughs> O, jest taka sama. Dobra. Od boku, od boku, od boku, ładnie. Ale mnie porobiła, co? A minus cztery. Ja mogę jeszcze raz zagrać. Dobra, spoko, jak chcecie. Napi- napiszcie w komentarzach, czy chcecie jeszcze jakieś filmiki z Brawl Stars. I czy mam innym skinem grać, bo może os- na dwóch ostatnich rundkach zagram może innym skinem. Bo na laptopie jestem wykokszony. Mam, mam cheaty na Brawl Stars, ale... Ale na telefonie nie mam, bo tylko na Roblox ktoś ma. Nie, zostałem sobie jakby lecieć na gości. O, tego na, lap te, na laptopie też mam takiego tego Gina, jakby to nazwał. No o matko, jakie ono zupi. Mm, dobra, ale zadam mu było. Pięć, pięć tych. O, o, tego też mam. Tego mam. Tą, tą postać mam, ale nie wiem, jaka to jest. Nie wiem, co to jest, więc chyba jej nie mam, albo nie, nie wiem. Albo ktoś ma po prostu inaczej nie mówi. To jest zbyt O P postać. To jest zbyt O P. Matko, ja, ja zginę na stówę. Zobaczcie, jakie tu rage są. tysiąc H P. Kurde. Plus cztery, nie no, spoko. To są na razie moje skiny. Ja chcę mieć go za dwa tysiące pucharków, jest zbyt O P. Albo... O, na laptopie mam Tarę.
Leon jest spoko. Ja na laptopie też mogę, ale chociaż mówię tego. Napiszcie, jakim skinem mam z tych skinów pograć. El Primo sobie zagramy. Może ktoś ze mną będzie chciał zagrać? Nie wiem, dodam. Dobra, nikt nie chce to. Nie wiecie, czy mam grać z, z Szymkiem w Brawl Stars albo y, czy mam solo grać. Zostawcie lajka i suba na tym kanale. Nie polecam, żebyście ten kanał zasubskrybowali. On jest O P, on jest spoko, mi się zdaje. Ale on jest bardziej na blisko niż na daleko, szczerze. <laughs> Matko, ja ledwo przed nim uciekam. On ma tysiąc H P, spoko, nie? Tak mamy tyle samo pucharków. No, no i co, no i co, chodź. El Primo. <laughs> O, tam jest El Primo. El Primo. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Dobra, możemy, porobię go. Dobra, porobiony. Leszcz, ale leszczu. Teraz by się przydało tym, tym działkiem. Matko, uuu. Na laptopie też mam ulepszonego go. Nie takiego chyba, albo na jakiegoś innego, ale jest pan. Tam jest Bar... Berlejem. Napiszcie, jakie macie skiny. Skiny. Ile puch, ile tych, tych takich, nie wiem, tych, tych poriun, por, piorunków takich. No on jest jakby mocny, bo zadaje sześć, coś takiego. Matko, oni mnie mogą projpa. Dobra, El Primo, motherfucker. Dobra, zginąłem, ale co tam jest. Gold jest spoko na daleko. I to dziewczyna z działkiem, ona jest spoko. Dobra, za siedem sekund się rozpija, ty gościu pierdzielej. cztery, trzy, dwa. Yy, poczekajcie chwilę, widzowie, bo... Jestem, widzowie, przepraszam.
For pain and for glory!
Albo napi napiszę, z którego skina zagrać. Bo będzie, będę chyba częściej grać tym El Primo albo tą dziewczyną. No graj, graj. Napiszcie, z, z kim chcecie nagrać, czy macie BRAWL STARS i to wtedy dołączę do klubu Czarne Pieseły. Wszystko z dużej. Ja jestem w klubie i Szymek jako nick Pizduś Klastuś. Więcej nie powiem. Że mi kanał usunął za przekleństwa. O, tutaj to ja dosięgnę easy P. Dobra, idę. To mam też na laptopie. Matko, to jest ból, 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 ból. Nie mam szans, nie mam szans. No dawaj, dawaj, Shelly, Shelly. Mm, kurde. To, to zrobimy tak, zagramy jeszcze ostatnią rundkę jako ból na randze dziesiątej. Bo na laptopie mam chyba na dwudziestce. Mam na laptopie pucharków dwa i pół, dwa tysiące czterysta, coś takiego mam. Werków. Lubię grać bólem. Ból jest spoko. Skinem. Do niszczenia na pewno tych chestów. Skrzyneczek. Nie wiem jak to. Bo tam jest gościu. A to też <laughs> niby dalej ma więcej H P. Ma cztery pucharki. Jestem w centralnie Kokolino, motherfucker. No co chcesz, Koko? Dobra. Kurde, ten ból by mnie dojechał, nie? On mnie mógł dojedzieć. Może mnie dojechać. Dobra, tu sobie odsunę. Dobra, i pyk, pyk, dobra. Dobra, <laughs> wiem po co to zrobiłem, nie? Dobra, zagram jeszcze. Fajnie gra się z bólem, jak ktoś ma go wyćwiczonego, szczerze, ktoś nim strasznie umie grać. Hmm. Jakiego skina może też mogę zagrać? Ja mogę pokazać na telefonie, który mam. Tych na pewno nie mam na laptopie. Bo to trzeba być jakimś prokozakiem. Max to ja mam tylko, mogę, żeby nie kłamać. Mam go. Mam go, go, go. Te. Chcę pokazać. Mam tego.
Live strong as the mountains.
Tego.
Oh yeah, turning up the boombox.
Tego. Tego. Przepraszam. Mam tych. Mam jeszcze nią.
Mam do, do skina Penny. Do tego skina mam wszystkie te inne pozostałe. Dzik zadymiarzów. Jeszcze brakuje mi tych, nie? I to ilu mi brakuje? sześć, siedem, osiem tego. Może kiedyś nagram. Utwórz, nie wiem. Zadanie oglądaj, nie, nie. To je opuść. Co zagramy jeszcze raz nią i to będzie na tyle z tego odcinka. Nie wiem, nawet czy zdążę nagrać, nie? Zostawcie lajka, nie? Do, jak dobijemy dwadzieścia subskrypcji, subskrypcji, będzie spoko. Kto zobaczy, jakie filmiki ogląda, tutaj powinien być jeden filmik z mojej koleżanki. Tak mówię, bo nie wiem, jakoś tak można nagrać. Ale to jest moja dziewczyna, nie wiem, co zrobiłem tylko. Kafra, numerki, coś, coś takiego już nie pamiętam też. Ale nią subskrybuję. Nie pamiętam, ile ma chyba subskrypcji. Matko, gościu ma na pewno jakieś la lagers. No i ma nick LOL. Spoko lolsu. Myślałem, że tu ktoś jest. Jaki ona ma zaściek tego? Widoczności, co? Choć ja tu sobie mogę krzaka zobaczyć. Dobra, odsuń się. Tego to akurat. Dobra, pozabiję go. Nie, uciekł, uciekł. Co? Ale skam, ale skam. Skąd ma gościu siedem pucharków? Ten gra po co? Po co? Czy coś takiego? No uciekaj, gościu, uciekaj. Ja myślałem, że to A W G jakiś, nie? U tego to akurat... No i zobacz, i teraz go sobie dojadę po ludzku. To jest Shelly, ale nie chcę do niej... O! Ten jest kozacki, <laughs> bo widzicie, bo pięćset dziewięćdziesiąt H P tylko, nie? O, tam jest ona. Fuck, jaki ona ma dystans. O, kurde, to właśnie tego, co by chciałem dojechać. O, on jest tutaj. Jak on bułę dostał. Tutaj się też. Zobaczcie, jakby mamy skampiony. Mamy tyle ludzi widok. Na nią bym mógł polecieć. Ją zawieźć? Nie, dojechał mnie. Bo uciekaj, Koko, uciekaj, uciekaj. Ale gościu maloła. Weź to działko, zabij, dawaj. Ale jest w dupie. Kurde.
No możemy... No nie wiem. No, to dobra, to jest chyba na ostatnia gierka. No dziś napiszcie, czy chcecie więcej filmików z tej gierki. No i na, na razie i cześć.